Biorę.
Leży jeden. Leży drugi. Leży trzeci.
Leży jeden.
Leży czwarty.
Kurwa, na drzewo się wspinam.
Ja pierdolę. Ale goryl.
Nice, klasa.
Zostawcie coś.
Leży piąty, kurwa.
Nice, nice, nice. Dobrze, dawaj, dawaj.
Kto rozwalił pięciu?
Leży szósty, kurwa.
Też.
Leży jeden.
Drugi.
Drugi leży.
Leży drugi.
Leży jeden.
Leży jeden.
Nice.
Leży jeden.
Spokojnie, sam został, nie wyjebie.
Leży, kurwa.
Siedzę tam na daleko.
Leży jeden. Leży jeden.
Leży drugi.
Leży jeden górka, le...
Leży jeden.
Leży.
Leży drugi. Leży jeden.